Uważasz, że sztuczna inteligencja jest szansą czy zagrożeniem dla ludzkości?
Szansą w granicach rozsądku.
Zagrożeniem.
Zagrożeniem, zdecydowanie. Boję się tego, uważam, że to jest bardzo niebezpieczne i Terminator zbliża.
Myślę, że może zdecydowanie nam pomóc.
Interesuje mnie to, czy ta sztuczna inteligencja nie stanie się takim nadczłowiekiem, czy nie popchnie nas w kierunku takiego Übermenscha, który będzie lepszy od nas ograniczonych jakoś gatunkowo.
Ostatnio mi ktoś powiedział, że odkrycie sztucznej inteligencji jest jak kiedyś odkrycie druku. No i wtedy też palono książki, bo byli tacy, którzy się sprzeciwiali temu. Z kolei jak Wikipedia została uruchomiona, też byli tacy, którzy mówili, że teraz ludzie nie będą w ogóle czytać książek, a jest tak, że okej, korzystamy z Wikipedii, a jednak wiemy i tak, że to, co w książkach znajdziemy, jest najbardziej cenne.
Zależy, jak wykorzystana, no bo też tych filmów, gdzie te roboty przejmują władzę nad ludźmi, jest sporo i tego się ludzie gdzieś tam boją, ale odpowiednio kierowana świadomie, myślę, że bardzo może pomóc. Tylko żeby nie zabierała za bardzo miejsc pracy ludziom, bo to też jest jakieś tam zagrożenie.
Powiem krótko, musi być balans, czyli to samo, to, co powiedział Seweryn, tylko tak krótko mówiąc, musi być balans we wszystkim, w robotach też.
Nie wypowiem się.
Ja myślę, że i szansą, i zagrożeniem. Przyznaję, że sama korzystałam ze sztucznej <laughs> inteligencji nieraz, także no, na pewno jest to w niektórych kwestiach ułatwienie, ale tak z perspektywy, nie wiem, ludzkości, no to myślę, że może być też to zagrożenie.
Sztuczna inteligencja jest wielkim, wielkim pytaniem dzisiaj, czym ona będzie, czy ona nas, czy ktoś któregoś dnia, jak sobie tak próbuję wyobrazić jako artysta, że ktoś rano zapuka do drzwi, otworzy, a tam będzie sztuczna inteligencja i powie: wynoś się, mam tutaj innego lokatora na przykład. To znaczy, że sztuczna inteligencja może zacząć nami rządzić. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Jest to przede wszystkim zagrożenie, już nie mówimy tylko dla ekonomicznej części i dlatego, że ludzie potracą pracę, ponieważ no, na dobrą sprawę niedługo sztuczna inteligencja będzie mogła robić wszystko. Druga rzecz jest też taka, że jak każdy wie, w technologii czy w technologii zbrojnej, czy w technologii po prostu takiej użytkowej, codziennej, prześciga się cały świat, jest jakby taki wyścig, więc każdy będzie podchodził do tematu tak, żeby zrobić coś bardziej abstrakcyjnego i w końcu może się to wymknąć spod kontroli po prostu w momencie, kiedy Chińczycy, którzy nie są kontrolowani przez tak naprawdę żadne europejskie normy, czy jakiekolwiek prawo, które obowiązuje gdzieś w Ameryce, w Europie i mogą robić na dobrą sprawę wszystko, co chcą, no to może się okazać tak, że rzeczywiście może być kiedyś z tym duży problem. No, już wiemy, że kiedyś u nich się sytuacja jedna wymknęła spod kontroli, niedawno całkiem, a teraz może być taka też technologiczna. Jezu, jak się rozgadałem, ale fakt faktem uważam, że jest to większe zagrożenie niż nigdy całe wieki ludzie sobie radzili bez sztucznej inteligencji i to całkiem nieźle przez ostatni wiek. I myślę, że człowiek jest już na tyle w stanie wszystko zrobić, że nie potrzebujemy się wspierać w każdej dziedzinie życia i sztuczną inteligencją.
Uważam, że jest i szansą, i zagrożeniem. Wszystko zależy, Jak my to wykorzystamy, ale nie możemy zamykać oczu i sądzić, że jest tylko szansą. Po prostu musimy wziąć to na barki, że w sytuacji, w jakiej teraz się pojawiła dostępności dla każdego, bez wyjątku, jest to ogromne zagrożenie według mnie. I po prostu musimy być czujni i znaczy nie wiem, czy możemy to coś zrobić każdy z nas, ale po prostu nie można zaufać jakby takiej sztucznej inteligencji w 100%.
Gdybyś mogła...
Więc wydaje mi się, że ze sztuczną inteligencją jest tak, że pewnie trzeba będzie się tego nauczyć i jest to groźne, bo może być wykorzystywane do różnych złych celów, ale też na pewno i do dobrych. O, jest taki świetny dokument na Netflixie, The Social Dilemma, gdzie twórcy Facebooka, Instagrama i tych wszystkich komunikatorów wypowiadają się, jak wręcz dostali depresji prawie po tym, do czego w rezultacie zostały te komunikatory wykorzystywane, bo oni, jak je tworzyli, to mieli zupełnie inny cel, a nie przewidzieli tego, że ludzie będą od tego uzależnieni, że będzie to wykorzystywane do dezinformacji. Więc to jest tak, że każdy, kto coś tworzy, chce stworzyć coś pięknego, potem to ludzie wykorzystują na różne złe sposoby, bo ludzie niestety, ale są też źli. No i myślę, że podobnie będzie ze sztuczną inteligencją. Będzie wykorzystywana i do złych, i do dobrych celów.
Te codzienne żarciki, to, że ona napisze jakiś wierszyk, to chyba jest bez znaczenia.
No to wierszyk wierszykiem, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o rozwój tej sztucznej inteligencji w ciągu 3 lat, już praktycznie nie będzie można jej odróżnić od człowieka. Już teraz maluje obrazy, powiedzmy, generuje obrazy, robi fotografie.
Tak, ale to wszystko to uważam za zupełne zawracanie głowy. Oczywiście robi to, ale to jest zabawa, nic więcej.
Jest i szansą, i zagrożeniem. No i jak wszystkie wynalazki ludzkości, wiąże się z tym szereg zagrożeń, chyba wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, ale też myślę, że to przewartościuje wszystko i że będziemy świadkami jakiegoś nieprawdopodobnego postępu technologicznego.
Nie uważa pan, że może napisać lepszy scenariusz od na przykład pana?
Chyba nie, lepszego od mojego mowy nie ma.
OK.